Jesteśmy na realizacji. Z tyłu za mną jest dach przykryty tanderem, czyli blachodachówka z posypką skalną. My mamy kolejną realizację BTR-em. W tym przypadku na dachu mamy sztorm. Ładnie się komponuje do całości budynku drewnianego, fajnie pasuje do elewacji. Ciekawy wybór, klient zadowolony, najważniejsze. Jest to bardzo wysokiej jakości produkt. Bardzo ładnie wygląda, dobrze się prezentuje, tak. Jest oczywiście długi okres gwarancji, szereg zastosowań na różnego rodzaju budynkach czy pokryciach, kształtach dachów. Jest bardzo elastyczny, wygodnie się tym pracuje, trzeba troszeczkę czasu poświęcić, ale wychodzi całkiem fajnie. Cóż, tytuł certyfikowanego wykonawcy, no to jest takie poświadczenie umiejętności mojej ekipy i moich, że jesteśmy takimi ludźmi przygotowanymi do montażu tego typu pokryć i jeżeli inwestor wybierze naszą firmę, no to on ma również taką gwarancję, że ekipa, którą wybiera, dobrze mu ten dach wykona, tak? I nie będzie jakichś tam rozczarowań z tego tytułu. Z firmą Blachotrapez współpracuje się całkiem fajnie. Są dla nas otwarci, tak? Jeżeli mamy jakiś problem, potrzebujemy jakichś informacji, jest dostępny ośrodek szkoleniowy, z którego możemy korzystać, gdzie możemy podnosić swoje kwalifikacje. Także myślę, że starają się o to, abyśmy byli coraz sprawniejsi i coraz lepiej wykonywali te nasze prace, tak?